Sprawdźmy, co robi nowy champion. Aurora, więc najpierw na Practice Toola zobaczyć, jakie ma skille, jak to bangla. Wygląda jak jakiś królik śmieszny. Add level up. No i Q to jest takie boom, że ciągniesz i teraz możesz pociągnąć, tak? Tak. Pasywka. Okej, czyli 3 autoataki albo 3 spele, dodatkowe obrażenia. No dobra, jeżeli walnę ziutka, dostaję movement speed i się leczę, tak?
Follow me.
No i w sumie spoko. Okej, to nie ma cooldownu w ogóle. Czyli cały czas zapierdalasz spelkami, dostajesz dużo movement speeda. Okej, w ten sposób to działa.
Crossing over.
W to skok plus niewidka. Dobra, czyli taki repositioning. No i E to jest, że okej, rzucasz coś takiego do przodu, zadajesz obrażenia, slowujesz i cofasz się do tyłu. Pytanie, czy ten champion będzie miał wystarczająco obrażeń, bo to Q jakoś dużo nie bije, to E ma duży cooldown.
I appreciate the company.
I pytanie, czy będzie trzeba grać pod on hity, czy coś? No i teraz zobaczmy R-kę, nie? Dobra, R-ka. R-ka to rzucasz wielkie pole, które bije obrażenia. A, bijesz i slowujesz. 3 sekundy trwa, ulepsza ci Spirit Mode. A czym jest Spirit Mode? I mieszka z jednej strony do drugiej. No ta R-ka wydaje się takim strasznie średniawa, nie? No fajnie, że mogę sobie poskakać, ale bez przesady. Dobra, a to się skaluje jakoś długość? Do 4 sekund na 16. Czy duży cooldown ma? No to boom, boom. Jeszcze raz. Tak, Q rzucasz, lecisz tu. Ale to, no dobra, musisz trafić. Wow, ale sztuczka. No nie wiem, dziwny się ten ludzik wydaje. Dużo skacze i w ogóle może być taki wkurwiający. No ale żeby jakieś obrażenie miał. No tak średnio można to poczuć. Ale zobaczymy, jak będzie w normalnej grze. To meta, to. Okej, no zagram Scorcha tylko, ale tak to powinien być spoko setup. Więc dobra, go. Piorun? No piorun też byłby okej, ale tak to masz spoko jakby na linii poke i tak dalej. To jest 60 many, mam 500 many ogólnie. I raczej nie powinno być mana issues jakichś potężnych. Plus mamy Biscuit Delivery, Buta i Veigara z Ignite'em gram. No, to w sumie bije 50 plus 76, jak pociągniesz piórko. W sumie całkiem sporek na pierwszy level. O, gram w Aurorę jednak.
Collaborators. I know just the topic, too. Where are you going?
A to w sumie jednak nawet nie do końca widać, gdzie to piórko leży, nie?
So strange, yet so cute.
Ale dobra, to ciągniesz z ludzi, w których... A, to ciągniesz z ludzi, w których trafiłeś. Ten deseń to działa.
Hope you don't mind the detour. Let me guide you.
Czyli na przykład trafię ziutka, to wtedy zawsze pociągnę go z powrotem?
Open your mind. See my
O, gratuluję.
Leave me alone.
Boom.
With eyes unclouded.
Dobra, raz i teraz. I to się z niego ciągnie, okej.
One realm to another. Weaknesses can also be strengths.
Dobra. Trochę niepocieszające, że dostałem tego ganka. W sumie wskoczyłem w jego W. Ale wskoczył sobie w niewidkę.
Oh,
Ale jaja, nie? No taka zaja trochę type shit. No i dobra, dostał tym. I teraz ty ciągnę. Nie wiem, tak. Wydaje się spoko, ale trochę bez polotu, nie? Bo ja czułem większą ekscytację. Ale fajna animacja autoataków ma. Dobra, i teraz pyk, mogę to wciągnąć?
if I just...
Okej, nice. No i to nie wleciało. Teraz czemu to są jakieś króliczki?
I go where my research takes me.
I fajna jest ta pasywka, te trzy autoataki mega przyjemne się wydają. No proszę, Kayn again. <coughs>
Open your mind. Fascinating. I'll review this later.
Dobra. Lekko bity, pasywka zbita.
See my world.
No i rzucasz całego wave'a, potem wchodzisz w ziutka
Spirits here are different from the ones in the Freljord.
i on dostaje wszystkie piórka, tak? Nie no, co to jest za Q? On chyba recall kliknął. No ja nie recalluję na razie.
Stay back!
To postać ze schizofrenią? No, no pod AD idzie.
With eyes unclouded.
What? Ja myślałem, że to AP ludzik. Ale nie wiem, czy nasz nie będzie dobry na niej. Co mi sugeruje? Rod of Ages, maska. No właśnie coś tego typu, nie?
Open your mind.
Sounds, the smells. See my world. I hate it.
Dobra. Lecę z jak z dziwką.
Crossing over.
Oj, ale wolno to skacze w sumie. I to bardzo dużo many jest. 80 many na W i E. <coughs> Tak, zastanawiałbym się dwa razy, czy chcę to klikać. Podejdzie tu? Na jakiegoś Qska? Dobra, ward top side.
People are afraid of ghosts. They're adorable.
Mamy ciastka dwa, więc z maną nie będzie problemu. To nawet trzy teraz. Dobra, i ten recast w sumie nic nie kosztuje. Więc zawsze w sumie opłaca się zrecastować prawie. Dobra, recallnę. Luden, One Shot, Electro są one shoty? No dobra, powiedzmy, że zagramy pod maskę. Autyzm w lore ma ten champion? Dobra, pyk.
With eyes unclouded.
Okej, skaczę do przodu. I on z tego wyjść nie może, ale jaja. Ty, ale w sumie dużo to bije jednak. Aż sam się zdziwiłem, nie? <coughs> Bum. Bum. Dobra, i wave clear nie jest taki zły. Ult bije, 300 jak się go stawia i on jest praktycznie niedodżowalny, nie? Siema, toż.
So few see the world as I do.
Okej.
That'll be a little fear.
Oj, krzywo trochę wskoczyłem. Ale jakby to kółko samo w sobie jest useless. Dużo bije obrażeń, ale to... No kółko za szybko znika, żeby było użyteczne.
I like when it's quiet.
Dobra, ten co?
Follow me. I'll help you. You'll be safe with me.
Dostał.
I appreciate the company.
Żegnam. Spoko. No klensem raczej nie sklensujesz tej erki. Tak erka Kamilki trochę, nie? Tego typu. Dobra, jeszcze jedno kół rzucam.
So my
Nie mam many, teraz odpalamy ciastko. Ale w sumie Luden? Tak patrzę teraz, to może pod one-shoty można tym grać. Luden Shadow Flame.
O, no i fajny wave clear już jest. Teraz mogę się cofnąć. A, bo to jest Asha na topie i Veigar na suporcie. Ten deseń. Ja mam całe Liandry. Ale z tego ulta możesz w ogóle ręcznie wyjść. Czy nie? A nie. Nie możesz. Jak będziesz chciał wyjść, to jesteś zeslowany i wrzucony do środka. Okej, spoko. Tylko nie wiem, czy jak zagrałem maskę i na przykład bym chciał grać jakiegoś Riftmakera potem, to czy Conqueror nie jest lepszy? Zwłaszcza, że dużo speli prokujesz. <coughs> Jakby bardzo szybko możesz to nabić. Jak na Brandzie trochę type shit. Dobra, ale już na jedno Q zabijam całego wave'a.
You're in my personal space.
To całkiem fajne. Kayn bot, uwaga.
Lord of Luck.
Boom.
It's over with.
Pytanie jeszcze, jak ona działa, jak grasz na jakieś inne ludziki, które mogą ci więcej zrobić na środku. No bo ja gram w drugą Aurorę, która nie ogarnia, jeszcze idzie pro D. Bo zasięg nie jest największy, nie?
The spiritual balance.
Ale tak rzucasz E pod towerem? To jest całkiem spoko. Rzucasz E, wyskakuje ci od razu. Tu se ciągniesz. W sumie gościu nie ma pół HP. Losowo z dwóch ludzików, z dwóch speli. Fajne. I wave spada od razu.
I see, I see.
Szybki bardzo wave clear. Okej, tu Q nie trafiło. Z E dostał tylko. No ale stoję, jak trafisz tym Q, ciągniesz? Całkiem spoko jest ten poke damage jednak. Siema Hades.
Open your mind.
Bo wezmę se tak. I pum. Nie ma wave'a. Nie no, wave clear jest całkiem fajny.
Talia would like it here. She loves drama. See my world.
Bo jakbym teraz mógł. To jest jakiś zaraz play, że ja wskakuję i ją zabijam pod towerem. Tylko muszę Q najpierw trafić. No ale jak jesteś jak do przodu, to zajebiście jest, nie? Jak wave'a puszujesz na raz. Trochę jak na Ahri. Dobry autoatak.
With eyes unclouded.
Ja mam większy zasięg trochę.
Weaknesses can also be strengths.
A jak rzucasz tak o dwa, dostaję dwa spele. Ej! Ty, ale agro zdropowałem, bo wyszedłem poza drugą stronę. A bo ja muszę sobie to wyłączyć, żeby wyjść, nie? To całkiem pojebane. Dobra, zostawmy to tu.
That was easy.
Boom. Wchodzi Kayn.
Constructive.
Żegnam cię, kolego, nie?
Open your mind. If you don't mind the detour.
Zabija mnie?
Yeah.
Oj, zabił, skurczybyk. Ale ta RK? Spora bomba. Dobra, buty na pena. Sobie po tej masce. Jakbym Shadow Flame'a drugiego kupił. Zobaczmy drugiego Shadow Flame'a jak bangla. Ale Luden byłby w sumie spoko. No tak, bo jak ta RK działa tak, że możesz, jak wyjdziesz poza ścianę Erki, to się teleportujesz na drugą stronę, nie?
Bye.
Bo teraz lecę w tego, ziutka. Boom. O, nie trafiłem tym. Ale z autoataków go zabijam, nie?
You have slain an enemy.
<coughs> To się powinienem wyjebać, nie?
Bookmark for later study.
Ale fajnie, że jedno kół one-shotuje wave'a. Teraz wchodzisz, jesteś niewidzialny. I sobie trzeba pamiętać, że to jest resetowane na zabójstwach. 500 obrażeń na 11. We wszystkich, na AOE. Całkiem broken się wydaje jednak. Dobra, no ale w sumie tak. Skakuję z W. Skakuję na RC na niego. I gościu dostaje one shota.
Enough of that, thank you.
Fajne. Spoko obrażenia są, nie?
One realm to another.
Podoba mi się ten champion. Tylko o co chodzi z tymi królikami na Rifcie? Losowymi. A, to nowy champion, nazywa się Aurora. Najlepiej tylko jakbyśmy mogli jakiś teamfight zagrać,
Beautiful, isn't it?
żebym mógł zobaczyć, jak wygląda bomba w 5 osób z erki, nie? Idziemy Aszkę zabić.
I go where my research takes me.
Powinienem Q dorzucić. Dobra, tu zintowałem trochę, bo problem z tym E jest taki, że on cię odpycha. To problem i nie problem jednocześnie, nie? A z tego W można skakać przez ściany?
I can tell one's in the frame.
Dobra, można. Ok. Gitara siema.
Sound, sound.
Boom. Wydaje mi się, że ten champion może mieć schizofrenię, nie? Ale gościu sztuczkę zagrał. Dobra, i pytanie, czy ja mogę na przykład tego S-a zdajwować tak straight from the shoe, nie? Dobra, no Q za pół HP obity.
How can anyone be afraid of bears? They're adorable.
You're in my realm now.
Dobra. Fajny one shot. Trzeba wziąć pod uwagę, że jestem mega silny, nie? No jestem do przodu strasznie. No tu ktoś tepuje.
I quite enjoy my own company.
No tu wydodżujmy to flashem. To ja dostałem czymś. No to z ziotka było? Od Veigara? Chyba Kabanol. To kliknij jeszcze raz, to ci się kupi. Mi za pierwszym razem też nie działało. Dobra, ale jakbym kupił maskę zamiast Ludena, to chyba lepiej by było. No tepuję w bota. Teraz W do przodu? Ale tak. To W jest takie klocowate, że nie robisz tak dash do przodu i tu rzutka jakimś spellem. Zazwyczaj, bo tak bardzo klocem wali. Ultimate Hunter by się na niej przydał, bo cooldown na RC jest faktycznie długi.
Crossing over. Through the looking glass. I like when it's quiet. I can hear myself.
Oj, dostał piórkiem jak od Zai. Trafię w niego? Bo ten se wleciał. Dobra i boom. Oj, dostali tym. <coughs> No to Veigar troszkę nas ograł tutaj. Dobra, jednak obrażenia są spoko. To w sumie dużo bije. To też. Myślałem, że będzie problem z depsem na tym ludziku, ale jednak jest okej. Siema for fun. Ale no chłopaki raczej stompa tu dostają.
Here still need.
Dobra, raczej klikanie E, żeby szybciej się przemieszczać, nie jest najlepsze. W ma sens, ale ja się za długo kastuję. Jeszcze manę tracisz. W ma w sumie duży cooldown. Ale movement speeda dostajesz po tym. To się podniesie? Git. Trzeba zrobić jakąś super kombinację z R-ką zakazaną, nie? I kogoś zone-shotować.
I do all I can to help.
<clears throat> Dobra, pyk. Pyk i ściągnięte. No i pół HP go obijam.
Teach me something new.
Oni się... Ale ta R-ka bombi, nie? Oni się poddali. GG. Szybka gierka poszła. Ale fajna się wydaje. Dobra, idziemy na rankeda. Na EUNE. Dobra, i pytanie, co ja banuję, grając Aurorą?
I'd rather be home anyway.
Ha? Why you ban Aurora? To jest właśnie granie na serwerze istowskim.